Dzisiaj openingujemy karty. Ogólnie to mam Ronaldo już. Dwa chyba. Tak, jeden ten stary, a jeden nowy. No także mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodoba. A my sobie openingujemy. Dobra, takie do dupy karty na razie są, że już mi się zaraz odechce nagrywać odcinek i skończę. <laughs> Ja żartuję, wszystko dla was. A ile będzie odcinków z tego jeszcze nie wiem. Zobaczę, ile będę w to grał. Jeżeli zacznę w to grać, to będę nagrywać odcinek z tego. Także tak. Ogólnie to mojego celu żadnego nie ma. Tylko to, co wleci mi, taki bardzo znany piłkarz, ja sobie to zapisuję po prostu. Ok. No. Nawet jakby wyleciał jakiś stary Messi 87, to to zaliczam jako Messi, nie? A słabego Messiego tutaj ciężko znaleźć. Ale to nie jest mój cel was. Mój cel to jest do... Myślałam, że to jest Messi, a to jakaś Med jest. Matko. Widzicie, takiemu się czytanie jeszcze myli. Jamil Jamalo, ale słaby. Kakę. Carvajal. Że mamy 7 milionów dzięki tej karcie. Saliba. Tak jak Messi nie wleci, to ja się zesram. Trzy brązy normalnie, najlepsze karty prawie wypadają. Gavi. Gaviego sobie zostawiam i zapisuję, że trafienie Gaviego. Ronaldo.
I zapisuję, jaki to jest. Na przykład Gavi jest, jaki był 9-2. Czyli zapisuję sobie numerek, że był 9-2. No nie umiem sobie tej półki wysunąć, o. Burger. Też fajna karta. Palmer. Kolejna fajna karta. Mam 9 milionów na swoim koncie. Szybko nawet. W 3 minuty. To znaczy, to grałem sobie trochę. Także tak. Ronaldo wam zaraz udowodnię, że mam. Żeby nie było, mam dwa. Tylko jeden ten słabszy. O, jest Ronaldo. Dobra. Kolejny Ronaldo. Także kolejny sobie daję plusik, że mam 3 Ronaldo. Znaczy mogę sobie sprzedać, ale zaliczam sobie, że trafiłem go. Tylko mogę go sprzedać, ale mam zaliczone, że go trafiłem. Mam 3 Ronaldo już. Dwóch zapisanych. Boże. No dawajcie te unikatowe karty w końcu. Jeżeli teraz nie będzie Palmera, to nie zostawiliście suba. No niestety nie zostawiliście. Ale może teraz? No teraz chyba zostawiliście, bo jest dobra nawet karta i dużo tysięcy warta. Dobra, lajka musicie zostawić, aby to był Messi. No nie ma Messiego, ale też git karta, czyli był sub. Teraz musi być like. No niestety. Dobra, najlepsze karty to znaczy, że zostawiliście suba. A te, które są więcej wart, na przykład, które są git. Dobra, nieważne. Już nie umiem gadać. Zostawicie w końcu jakiegoś lajka albo suba. Nie, no wy nie zostawicie już lajka ani suba mi. Bo już w ogóle nie są warte karty nic. To są nie są warte, ale 1000 to jest nic. Bo 1000 to jest za 60 tysięcy paczki są. O, teraz zostawiliście chyba suby. No, znowu nie zostawiliście. Dobra, już nie będę wam truł. Zostawiliście lajka i suba. Mam 10 milionów.
Nie no, już się tak nie rozpędzajcie z tymi lajkami i subami. Oczywiście żartuję, to nie jest tak, że na przykład wy zostawicie mi lajka albo suba i mi wypada karta. Nie, tak nie jest. No ale mi, Boże, co ja zostawiłem, ale by było mi bardzo miło, abyście zostawili takie rzeczy jak like, sub oraz dzwon. Myślałem, że wywaliło mi odcinek. Buffon. 9-1. Będę miał 2%, będę kończyć odcinek. Może. Nie. Co ja zrobię? Dobra, udowodniłam po prostu, że mam. Kurde. Mam Ronaldo raz. Ronaldinho. Nie, tego drugiego mi nie dopisało. Bo to lipa. Chyba lipa, nie wiem. To zostają mi te trzy karty, to zarąbiste. Dobra, my lecimy dalej. 60 tysięcy. Pum. To jest Pele. Oj, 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 oj. Szczęsny. Wow. Martinez. Dawid. Ok. Wale. Dobra, ostatnia karta. Dobra, zostawcie suba, like oraz dzwon, aby nie przegapić żadnych filmów. Ja się z wami żegnam. Bajo.